Wiadomo panu dokąd. Wybierał się do krewnych w Stanach. Tam chciał szukać szczęścia. Nie wiem, czemu się powiodło, nigdy się nie odezwał. Pamięta pan nazwisko krewnych albo region USA? Nie. Wie pan, nie miałem z bliskiego kontaktu. Mieszkał w moim domu, ale należał do służby. Niewiele nas łączyło. Ile lat temu wyjechał? Nie, nie pamiętam. Dokładniejszych informacji mogłaby udzielić moja matka. Cęk w tym, że przeszła wylew i nikogo nie poznaje. Przykro mi, dziękuję. Nie przeszkadzam dłużej. Chętnie służę. Dobrego dnia. Do widzenia. Ernesto Rioja Armida. Ernesto Rioja Armida. Dobra robota. Nie będę miał problemów? Nie. Jestem profesjonalistą. Może pan opuścić Kanadę w dowolnej chwili, panie Hernandez. Służby graniczne na pewno nie zakwestionują paszportu. Przyjechałem do Kanady jako Miguel Hernandez, wyjeżdżam jako ernesto, że i sí. Tak. Musimy pomówić o twoim liście. Czekam w parku w południe, obyś się zjawił. Co ja jej powiem? Panie Domingo, co tam? Dzwoniła pani Rosalba Montaner. I czego chciała? Auto jej nie odpala. Prosi o pomoc. Nie zgodziła się na nikogo prócz pana. Jest w domu? Nie, utknęła w tym miejscu. Powiedz jej, że już jadę, tylko wezmę narzędzia i kanister na benzynę. Już raz miała taki kłopot, bo nie zatankowała, wyobraź sobie. Zdarza się, zwłaszcza tej pani. Kim był ten gość Ernesta? Policjantem. Czego chciał? Nie mówił, zostawił wizytówkę. Kapitan Eduardo Robles, Wydział Śledczy Policji Federalnej. Dzień dobry. Dzień dobry, mecenasie. Pan do Orasia? Do Ernesta. Chwilkę zapowiem pana. Chcę się z nim porozumieć w sprawie rozwodu Eleni. Oby się udało. Dziękuję, wpuść go. Dzień dobry. Siadaj, proszę. Przychodzę w imieniu Twojej żony, by porozumieć się w kwestii rozwodu. Czyli jednak chcę stracić Nika. Rozważa złożenie sprawy do sądu. Niech składa. Oprócz wyników badań medycznych, mam także dowody, że moja żona zażywała narkotyki. A to czyni ją niezdolną do opieki nad dzieckiem. Wiemy, czym dysponujesz i jaką to ma wymowę dla sądu, ale można kwestionować, czy Elena przyjmowała te substancje świadomie. Wszystko pięknie, ale nie macie dowodów. Na razie nie. Ale Elena może oświadczyć, że zażądała rozwodu wcześniej. To podejrzane, że krótko później zdarzył jej się wypadek i te badania wskazujące na przyjmowanie narkotyków. Nawet słuszne podejrzenie, lecz niepoparte dowodami nic nie znaczy. Nie poznaje Cię, Ernesto. Po co ją więzisz, skoro Cię nie kocha? Teraz nie, ale z czasem odzyskam jej uczucia. Nie można tak łatwo wymazać 12 lat małżeństwa. Wątpię, by to się stało po Twoich groźbach. Wybacz, ale to sprawa osobista. Jeśli nie masz nic więcej do dodania, pożegnam Cię. Będziemy w kontakcie. Do widzenia. Dureń. Proszę zaczekać. Pan Domingo, nareszcie. Pan wybaczy, że przeszkadzam, ale ufam tylko panu. Przy dzisiejszej przestępczości nie zadzwoniłabym do byle kogo. Do usług. Co się stało? Nie wiemy. Silnik zgasł. Z trudem zjechałam na bok. Poproszę o kluczyki. Zatankowała pani? Oczywiście. Zwłaszcza, że kontrolka paliwa szwankuje. Tankuje bardzo często. Proszę pani, miałem już z panią do czynienia, więc na początek przyniosę trochę benzyny, a jeśli to nic nie da, zobaczymy co dalej. Dobrze, byle to nie trwało długo. Bez obaw, stacja jest tuż obok. Za chwilę wrócę. Esterko, jestem tu, by Cię wysłuchać, o co chodzi. Nie udawaj głupiego. Chodzi o Twój list do mnie i nie nazywaj mnie Esterką. Mogę wszystko wyjaśnić, Oby, bo nie dawałam Ci żadnych powodów. A jednak, co takiego? To nie tak, jak myślisz. Ilekroć spojrzysz na mnie swoimi pięknymi oczami, przestań. Pozwól do kończyć. Nie jestem zakochany w Tobie. Wielbię żonę przyjaciela. Owoc dla mnie zakazany. Kobietę, która ma wspaniałą rodzinę, która pachnie pysznym jedzeniem. To nie jest wytłumaczenie. List był zaadresowany do mnie i to się liczy. Pomyślałeś, co by się stało, gdyby Domingo się dowiedział? Zniszczyłbyś nasze małżeństwo i swoją z nim przyjaźń. Czy ty nie masz rozumu? Serce jest głośniejsze niż rozsądek. Co mam powiedzieć, Esterpo? Nie nazywaj mnie tak. Dobrze. Proszę odpalić. Świetnie. I proszę, po problemie. Jak to się mogło powtórzyć? Pilnowałam tankowania. Mówiłem już pani, że kontrolkę paliwa trzeba wymienić. Musiałabym zostawić auto w warsztacie. Oczywiście, że tak. Zrobię to przy najbliższej okazji. Ile jestem winna? 150 peso za paliwo. Niech pani zatankuje, zanim auto znów stanie. To mi nie grozi, mieszkam niedaleko stąd. Proszę wsiadać, zamknę drzwi. Dobrego dnia. Wybacz, jeśli Cię uraziłem. Zawsze miałem Cię za niedosiężną dla mnie. Nie wiedziałem, co począć ze swoim uczuciem, póki nie poznałem Sulemy. Kto to taki? Doradczyni sercowa. Zasugerowała, że pisząc ten list, który następnie miałem spalić i rozsypać popioły, wyrzucę cię z serca na dobre. Czemuś go nie spalił? Miałem to zrobić, gdy weszła Rosa, mówiąc, że przyszli ludzie ze Straży Pożarnej i muszę z nimi pomówić. Wtedy on wszedł do biura po faktury i przypadkiem zabrał list, którego nigdy nie miałaś przeczytać. Jak mam cię więc traktować, jako przyjaciela domu czy skrytego wielbiciela? Co na to twoja Sulema? Nie pytałem. Przepraszam, co mogę zrobić, byś mi wybaczyła? Mam paść na kolana, zrobię to. Nie ośmieszaj się, wstań, proszę! Jeśli mi wybaczysz, musisz. Co to ma znaczyć? Wiązałem sznurowadła. Niełatwiej było oprzeć stopę o ławkę. Racja. Akurat wpadłem na Ester, rozmawialiśmy i się nie zastanowiłem. Czemu nie jesteś w warsztacie? Wóz pani Rosalby znów stanął niedaleko. A wy tu co? Idę do banku, na rynek. Spotkaliśmy się przypadkiem. Widzimy się w warsztacie. Do zobaczenia, Ester. Dobrego dnia i wzajemnie. Odprowadzić cię na rynek? Dziękuję. Wracaj do pracy. Do zobaczenia wieczorem. Podejrzewa coś? Dzięki Bogu nie. Ale jeśli się czegoś dowie, zabije cię. Poproś swoją Sulemę o lek na głupoty. Poproszę. Niestety Elena nie ma wielu atutów. Gdybyśmy zdobyli choć jeden dowód przeciw niemu, wnieślibyśmy zarzuty. Wiem, że to on faszerował ją chemią, ale musimy to udowodnić. Mam ochotę wyrzucić go stąd na kopach. Odradzam. Trzymaj go pod ręką, tak będzie lepiej. Udawaj, że go nie podejrzewasz. Masz rację. Wrogów trzymaj blisko. Zadzwonię do Eleny. Tu, Rodolfo Abreu. Coś nowego, mecenasie? Niestety nie, Ernesto nie ustąpi. Uparł się, by cię zatrzymać. Przedstawił mi dowody, które zamierza wysunąć przeciwko tobie, jeśli wystąpisz o rozwód. Jeżeli to zrobisz, odbierze ci syna. Tak myślałam. Dopóki nie zdobędziemy dowodów przeciw niemu, musisz wrócić do domu. Tego się obawiałam. Tak czy siak dziękuję. Czuję się taki bezradny. Moja córka jest w rękach tego śmiecia. A ja nic nie mogę. Uspokój się. Cokolwiek mógł zrobić złego, już zrobił. Obyś miał rację. Odprowadzę cię. Pedro, Możesz si, rozmawiać? Si, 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 si. <susurna> Oczywiście. Coś się stało? Mecenas nic nie wskurał. Muszę wrócić do domu. Nawet mi nie mów. Nie chcę tego, ale nie mam wyboru. Tak mi smutno. Kiedy Cię zabierze? Niedługo. Jestem do niczego. Nie wiem, kiedy się zobaczymy. Proszę, nie musisz o nic prosić. Będę czekał. Kocham Cię. A ja Ciebie. To nie tak. Musisz rzucać tutaj. Nie umiem celnie rzucać. Pobawisz się z nami? Nie. Wracamy do domu. Z tatą? Tak. Nie będziecie się rozwodzić. Spakuj zabawki. Już idę. Zaraz przyjdę. Co się stało, szefie? Myślami, jestem gdzie indziej. A to czemu? Zdarzyło ci się zwątpić w przyjaciela? Owszem, właściwie nie, a co? Spotkałem w parku Nelsona i Ester. I przez jedną sekundę zdawało mi się, że Wajdak się do niej przystawia. A teraz mam wyrzuty sumienia, że go podejrzewałem. Nie wiadomo, co siedzi w facetach. Myślisz, że byłby do tego zdolny? Nie. Dajmy temu spokój. Nigdy nie wiadomo, czego się można dowiedzieć przypadkiem. Nie rozumiem. Po prostu wyluzuj. Winny jest ten, kto powinien mieć wyrzuty sumienia, a nie ten, kto ma wyrzuty sumienia, bo ktoś inny zawinił. Zupełnie się pogubiłem. Dzwoniła Elena. Wraca do tego drania. Nie ma siły. Mówiłem ci, ona jest w pułapce. Łajdak postawił na swoim. Siostro przełożona odwiedzi was policjant, który chce mówić z moją matką. Czego policja chce od pańskiej matki? Szuka informacji o Miguelu Hernandesie. To syn wieloletniej służącej moich rodziców. Policjant nazywa się Eduardo Robles. Nie udzielam zgody na rozmowę. Nie chcę denerwować matki. Eduardo Robles? To wnuk jednego z naszych podopiecznych. Nie obchodzą mnie jego krewni. Ma się nie zbliżać do mojej matki. Kropka. Jeśli stanie się inaczej, oskarżę placówkę o nękanie matki. Dobrze, dopilnuję sprawy. Możesz gadać? Pewnie mu. Elena wraca do męża, a Pedro wychodzi z siebie. Przestrzeli. Serce nie sługa. Biedny Agustin wciąż myśli o tobie. Nie, mów mi o nim. Głupek się łudzi, ale mnie interesuje tylko Pedro. Ale nie przychodź, bo się wyda, że ci doniosłam. Zaczekam. Lecz zacznę bywać szczęśliwy. Dzięki za telefon. Tatuś wraca do nas. Pojedziemy na plażę? Nie wiem. Zależy, co powie lekarz na wizycie kontrolnej. Przyjechał pan Ernesto. Dziękuję, Almu. Pomogę. To poniosę sam. Świetnie. Chodźmy. Mam nadzieję, że szybko rozwiążecie problemy i znowu będziecie szczęśliwi. Tak będzie. Będziesz musiał mi pomóc odzyskać jej sympatię, bo obecnie się do mnie nie odzywa. Stanęłaś po stronie rozsądku. Jej to powiedz. Nie będzie miała kochanka. Cześć, kochanie. Jedziemy do domu? Cieszysz się? Pożegnaj się z babcią. Pa, mój śliczny. Do zobaczenia. Dziękuję za wszystko. Nie ma o czym mówić. Chodźmy, kochanie. Matka chciała mnie widzieć? Co to za sprawa z wnukiem pana Mariano? Z nim? Zabroniłam ci niemądrego grzebania w życiorysie pani Izabeli. Nie dość, że nie usłuchałaś, to jeszcze wciągnęłaś w to tego człowieka. Pan Riocha bardzo się zdenerwował. Czemu? Wnuk pana Mariano nachodził go w biurze i on sobie nie życzy, by nękał jego matkę. Dał mi wyraźnie do zrozumienia, że może oskarżyć nas o psychiczne nękanie jej. Macie się nie zbliżać do pani Isabel. Żadne z was zrozumiano? Ona jest wzburzona przy każdej jego wizycie. Dość tego! Opiekę nad nią przejmie siostra Bernardina. Rozumiem, matko. Od dziś, bezterminowo, nakładam na ciebie ślub milczenia. Będziesz przebywać w odosobnieniu w celi. Podejmiesz obowiązki w kuchni. Masz się pod żadnym pozorem nie zbliżać do pani Isabel. Jeśli się do tego nie zastosujesz, usunę cię z zakonu. Czy to jasne? Tak, milcz. Co dalej? Zamkniesz mnie na klucz? Na Boga? Ja bądź taka wojownicza. Podjęłaś właściwą decyzję. Spróbujmy ułożyć sobie życie na nowo. Jestem tu ze względu na Syna. Nie pogodzę się z Tobą. Na razie nie. Ale z czasem zmienisz nastawienie. Nie przewiduję. Moja nienawiść będzie rosła z każdym dniem. Nie dbam o to. Przemienię ją w miłość. Ciekawe, jak tego dokonasz. Bardzo łatwo. Przede wszystkim nie będziesz mieć żadnych kontaktów z tym mechanikiem. I Niko też nie, bo co z oczu, to z serca. No i uśmiechnij się, chcę widzieć Twój uśmiech. Zmień tę minę. Na taką? Właśnie o to chodzi. Udawaj. Zmusiłeś mnie do tego, bym z Tobą mieszkała, ale wiesz, że nie jestem Twoja. Nieważne. Jestem cierpliwy. Poczekam. Witaj w domu. Opracowanie wersji polskiej Marcin Leśniewski. Czytał Paweł Straszewski.